A dzisiaj na tapet wpada s-, najnowszy soundbar od Mozosa. Przeprowadźmy sobie małe testy. Zacznę od tego, że producent deklaruje nam tutaj sto watów mocy w R M S-ie. Zaraz przejdziemy do tego, że ten soundbar nie może mieć stu watów, ale do tego dojdziemy. Producent deklaruje nam tutaj prawy, lewy kanał po dwadzieścia watów mocy i sześćdziesiąt watów mocy na subwoofer. Z tyłu znajdują się wejścia A R C na H D M I, optyczne wejście audio, wejście cinch, U S B. Posiada również wbudowany procesor dźwięku oraz oczywiście znajduje się tutaj moduł Bluetooth, dzięki któremu możemy połączyć się razem z telefonem lub komputerem. W opakowaniu oprócz samego subwoofera i soundbara otrzymujemy pudełeczko z akcesoriami. Mamy tutaj instrukcję obsługi, przewód optyczny do transmisji dźwięku, przewód H D M I do podłączenia A R C, przewód jack na jack, zasilacz, pilot i kołeczki do montażu na ścianę. Nie bez powodu ten zasilacz chcę Wam zaprezentować, ponieważ jest na nim napisane dwadzieścia cztery wolty, dwa przecinek dwa ampera, pięćdziesiąt dwa przecinek osiem wata. Co daje nam niezgodność z deklaracją producenta, ponieważ jak soundbar może, zestaw ten soundbara może osiągnąć sto watów przy zasilaczu o mocy pięćdziesięciu dwóch watów. Biorąc jeszcze pod uwagę sprawność przetwornic, ja obstawiam jakieś czterdzieści pięć watów na całość. Nie ma możliwości osiągnięcia stu watów. Prawdopodobnie producent, licząc waty, to jest takim chwytem marketingowym, większość producentów sobie w ten sposób, y, zawyża po dwadzieścia watów na lewy kanał, dwadzieścia watów na prawy kanał i sześćdziesiąt watów przetwornik w subwooferze, co daje razem nam sto watów, a w ten sposób tego nie liczymy, więc maksymalną moc, jaką możemy mogli osiągnąć, to jest te pięćdziesiąt dwa waty, aczkolwiek straty w przetwornicy zrobią nam z tego jakieś czterdzieści pięć watów. Podłączyłem sobie ten sprzęt w wersji podstawowej, czyli po połączeniu Bluetooth wystarczy podać tylko zasilanie oraz podłączyć subwoofer, zasilacz do gniazdka.
Line in.
Po podłączeniu mamy komunikaty w języku angielskim. Przyciskiem od łącznika przełączamy tryby. Mamy w tej chwili A U X,
Optical.
Optical, Cinch, Bluetooth
Coaxial. Bluetooth. H D M I.
i H D M I. Ustawiam mikrofon tak jak do testu w głośnikach Bluetooth.
Line.
Puśćmy muzykę testową i nagram go Wam z dwóch różnych mikrofonów. Jeden to będzie mikrofon krawatowy, tutaj który jest przede mną, a drugi to będzie dźwięk z kamery. Będę dam do porównania jakość dźwięku.
Is the reason, the music is the reason why I feel alive, I feel alive, I feel alive. The music is the reason, the music is the reason why I I feel alive, I feel alive. The music is.
Co ja mogę powiedzieć na temat tego dźwięku? Nigdy soundbara nie miałem. Dźwięk jest taki ostry, wyrazisty, taki przeszywający trochę uszy, ale za to bardzo donośny. Ale jeżeli chodzi o jakość dźwięku, to jest bardzo czysto gra, więc tu jest bardzo mocno na plus. Z tymi basami trzeba jeszcze powalczyć troszeczkę, no ale zobaczymy, co będzie dalej. Ja to porównuję oczywiście do swojego kina domowego, dlatego gdybym chciał zastąpić kino domowe, to tym soundbarem, no niestety to może jakość nagrania będzie podobna, ale no na pewno będzie dużo ciszej. Tego basu jest jednak troszeczkę za mało, ale jeżeli miałoby się to sprawdzić jako dodatkowe głośniki do telewizora, zwłaszcza że możemy sterować nim poprzez A R C, no to jak najbardziej coś takiego by się mogło nadać. Mały poręczny, można podwiesić do ściany pod telewizorem jako dodatkowe nagłośnienie do telewizora, do małych pokoi, spokojnie się nada do zrobienia nawet, nawet małej imprezki, także wydaje mi się, że to jest akurat na plus. Dobra, sprawdźmy sobie teraz, jak głośno potrafi to zagrać. Nie mam odległości, jest tu około pięćdziesiąt centymetrów od głośnika. Nie mam do czego porównać, więc dlatego spróbujemy uzyskać po prostu jak najgłośniej tutaj się da, byleby nie za blisko oczywiście, bo to jest bez sensu. Ustawiam tutaj na pomiar maksymalny. Jeszcze raz wyzerujemy i będę cicho. No jak widać osiągnęliśmy dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek sześć decybela. Całkiem pozytywny wynik. Sprawdźmy jeszcze, jak działa equalizer. Włączę jakąś muzyczkę testową. Nie daje da samo, nie daje, nie daje pełnej głośności. Jest mniej więcej w połowie. Sprawdźmy przycisk equalizera.
News. Music.
Head down behind, cold wind, but it
Movie.
W trybie filmowym
feels right. With you, I'm heavy breathing. Feels like I'm lucid dreaming. I'm not usually
W trybie filmowym wyraźnie słychać lepsze basy, więc możemy puścić nagranie jeszcze testowe z basem.
night. This time I can't be speeding. I'm taking it slow, but I just want more.
To sprawdźmy. Bas. Bas mamy na cztery. Bas mamy teraz na cztery. Zobaczymy, co się będzie działo.
I'm taking it slow.
Bas w trybie na cztery już jest dużo lepiej słyszalny. Te pierwsze, pierwsze odczucie, gdzie było mało basu, no już teraz jest poprawione. Faktycznie ten bas już teraz wrócił. Kwestia ustawienia equalizera.
You took me to see Versailles.
Mamy opcję jeszcze trzy D.
three D on.
I'm falling to the deep end, giving Into my feelings, afraid to go on this ride.
No i muszę powiedzieć, że w trybie trzy D faktycznie coś się zadziało. Ten dźwięk taki przestrzenny się zrobił. Ciekawa sytuacja. Możemy wyłączyć podświetlenie. Przetestujmy sobie teraz działanie tego A R C na przykładzie telewizora Samsunga.
H D M
Jeden koniec przewodu H D M I podłączamy pod wejście A R C w telewizorze, drugi podłączamy do wejścia w soundbarze. Na telewizorze musimy włączyć funkcję chyba C E C, żeby można było sterować pilotem od telewizora soundbar i nie używać dodatkowych pilotów. U mnie to będzie menadżer urządzeń zewnętrznych i tu mamy H D M I C E C. Musimy podłączyć teraz urządzenie do zasilania. Tak, mamy H D M I. Teraz musimy zmienić źródło dźwięku. Mamy wyjście telewizyjne, ja zmieniam sobie na odbiornik H D M I. I teoretycznie to wszystko powinno teraz działać, więc puśćmy jakąś muzykę. Muzykę i teraz y, zgłaśniając pilotem od telewizora powinien się zgłośnić soundbar. Jak widzimy, tam odbiornik H D M I jest na plus i minus. Troszeczkę z opóźnieniem to działa, ale coś tam działa. Ale najważniejsza funkcja, jaka mnie w tym wszystkim interesuje, jeżeli wyłączę telewizor, to czy włączy się również soundbar?
Down the highway side,
Soundbar się nie wyłączył, a powinien. No dobra, mniejsza o to. Włączam z powrotem. I mamy jakiś problem.
cold wind, but it feels right.
Jakiś dziwny dźwięk się pojawił.
You, I'm heavy breathing.
Jeszcze raz.
Feels like I'm lucid dreaming.
Poczekamy chwilę. Czemu on się nie wyłącza? Powinien się wyłączyć. No jeszcze raz. Znowu mamy ten sam dźwięk. Znowu mamy dźwięk jakiś zakłóceń. Dobra, wyłączmy telewizor i soundbar osobno.
Line in.
Ok, zobaczymy, może teraz się włączy chociaż razem z telewizorem. Nie włączył się. No szkoda, że ta funkcja nie działa, ale uruchommy go.
H D M I.
O, jest odbiornik H D M I.
Deep end, giving into my feelings.
Ok. To jeszcze raz wyłączam telewizor. Wyłączyłem soundbar. Włączam telewizor. Soundbar też się włączył.
No ale znowu mamy ten dźwięk. Dosyć przeszywający. Ale gra, okej. Tylko szkoda, jeszcze, dlaczego to się nie wyłącza? Wyłącz. Poczekamy chwilę. Może telewizor musi chwilę pomyśleć. No nie wyłącza się. Trochę bez sensu. To świeciło w nocy. Dobra, wyłączę tak. Może chociaż się będzie włączał razem. Włączać się włącza, a nie wyłącza się. Kwestia, kwestia czy to jest wina telewizora, czy soundbara.
H D M I.
Ale, ale ten dźwięk jest przerażający. Przyciszanie i podgłośnienie w bardzo opóźnionym tempie działa, no ale jednak działa. Szkoda, że się nie wyłącza ten soundbar, ale chociaż się włącza. Oprócz tego dźwięku, ten dźwięk jest strasznie na minus, po prostu ten dźwięk jest taki przeszywający. Nie wiem, jak to brzmi w mikrofonie, jak będę montował, to będę wiedział. Jak się pobawimy equalizerem, to naprawdę można wydobyć z tego fajny dźwięk. A jak ktoś by był zainteresowany, zostawiam w opisie linki do tego produktu i do zobaczenia do następnego. Cześć.